Szanowni Państwo, nasz konkurs projektowy jest unikatowy na skalę kraju. Konkurs, który inspiruje i zachęca wszystkich uczestników, zarówno wojskowych, jak i cywilnych, do poszukiwania nowych, innowacyjnych rozwiązań na rzecz bezpieczeństwa i obronności naszego państwa. Konkurs, który nadaje sens rozwijaniu pasji, rozwijaniu zainteresowań w obszarze systemów bezzałogowych i niezmiernie cieszy się ogromną popularnością wśród studentów i doktorantów uczelni wojskowych. W tym roku zgłosili oni prawie sześćdziesiąt, dokładnie pięćdziesiąt osiem projektów bezzałogowych systemów powietrznych, lądowych i morskich. Do drugiego etapu zakwalifikowało się i zostało zrealizowanych dwadzieścia pięć projektów. W finale zostali najlepsi. Nagrody odbiorą dziś autorzy czternastu projektów, a pozostałe jedenaście zespołów otrzyma w dniu dzisiejszym wyróżnienia.
Wszyscy powinniśmy mieć w sobie odwagę, hart ducha, chęć do realizacji misji związanej z obroną ojczyzny, ale także mieć w sobie pomysłowość, innowacyjność, umiejętność realizowania tego, co wydaje się nierealizowalne. Więc im bardziej my będziemy przygotowani do wyzwań współczesnego świata, do wyzwań przyszłości, tym będzie większe nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo Europy i świata. Te projekty w gruncie rzeczy są przede wszystkim pracami zbiorowymi. A więc musicie między sobą znaleźć porozumienie, przekonać się nawzajem, znaleźć najlepsze rozwiązania i je wdrożyć. Chciałbym bardzo serdecznie Wam podziękować za to, że potraficie, że chcecie i nawet jeśli nie wszystkie projekty dzisiaj zdobędą najwyższe laury i nagrody, to wszyscy jesteście zwycięzcami, bo macie w sobie chęć, odwagę podejmowania wyzwań i chęć spróbowania. Tylko ten, kto próbuje, ma szansę wygrać. Miejmy własne zdolności, miejmy własne możliwości i własne produkcje. Bo o to właśnie chodzi, żeby budować odporność państwa w oparciu o swoje pomysły i swój przemysł. Jeśli uda nam się doprowadzić do tego, żeby wasze pomysły wdrożyć do produkcji, a później wykorzystania dla potrzeb polskiego wojska, to będzie nasz wspólny i największy sukces.